100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 950.
Dosyć, niech pan nie rozpieszcza.
Kasa, mamona, waluta, hajs.
Co? Łapówka?
Takich pieniędzy nie zarobi pan przez 20 lat.
Świat kręci się wokół pieniądza. Obstawione, zarobione, podrobione, przegrane.
Słuchaj, jeżeli chcemy, żeby grucha grubo pierdział, to musimy mieć dużo pieniędzy, inaczej nie damy mu rady.
Piłką też rządzą pieniądze. Ukradzione, wymuszone, wygrane.
Czyli panie Maniek, jutro mamy 50 baniek.
Wzbudzają zazdrość i zawiść. Czasem uda się przechytrzyć system i zgarnąć całą pulę.
Przepraszam, dlaczego nie grała pani dalej? Takie szczęście może się drugi raz nie powtórzyć.
I na pewno się nie powtórzy. Na tym polega system.
Niszczą przyjaźnie, wciągają w świat przestępstwa. Są dla wielu motorem do działania, celem, największą wartością.
Mów od razu, co to jest.
Poważne dzieło.
Grubo?
Bardzo grubo. Na 100 tysięcy dolarów.
Coś pięknego.
A scenarzyści i reżyserzy przyglądają się chętnie mechanizmom, które nimi i nami rządzą.
No, rzeczywiście, społeczeństwo macie w Białymstoku ofiarne.
Oglądaj w Kino Polska. Świetne filmy o wielkich pieniądzach. Piłkarski poker.
To ja, panie kolego, chcę wziąć w tej kolejce co najmniej 50 milionów.
Ile?
80 milionów.
Jak ja mam z wami, analfabeci, znaleźć te 80 milionów, no? Jak?
Sztos i Sztos 2.
Otworzyłem za 100 koła.
Przebijam. I jeszcze 300.
Dwa duże kwiaty.
Masz na imię Justine.
Stówka dla Gorana, 80 dla mnie i 20 dla ciebie.
Yuma.
Tylko tyle?
Na granicy już każdy Yuma. Towar muszę słać dalej. To kosztuje.
Milion dolarów.
Pani ma na koncie 600 zł renty?
Tak.
1 milion 130 tysięcy dolarów.
Święty Antoni, umieram.
Niezawodny system.
System polega na tym, że można wygrać tylko tyle, ile naprawdę potrzeba.
A co będzie, jeśli wygram i zagram jeszcze raz?
To przegra pan życie.